Witajcie kochani, dzisiaj porozmawiamy o płynie G13. Przy filmiku o wymianie rozrządu dostałem od kolegi naszego wiadomość, że płyn G13 jest kiepskiej jakości i zapycha układ nam chłodzenia. Żebym lepiej wymienił na G12++. Jeżeli chodzi o taki płyn, już nie zakupimy takiego płynu w serwisie. Jest możliwość kupić zamiennika. Akurat osobiście nie lubię wymieniać na zamiennik płynu chłodzącego. No ale faktycznie jest temat, dlatego chciałbym go poruszyć. Nie tyle co płyn G12 chłodzący, a tyle co o woreczku, który znajduje się w zbiorniczku wyrównawczym. No ale może zacznijmy od początku, skąd się wziął G13 płyn. Wcześniej w moim Audi lało się G12+. Dlaczego zalałem G13? Słuchajcie, pojechałem do Audi i po prostu zakupiłem płyn chłodzący z oryginału. Kolega sprzedający podał mi płyn G13. Spytałem się, czy to już jest zamiennik G12. Dostałem odpowiedź, że tak i że mogę sobie spokojnie go zalać. Nie do końca tak jest, dlatego dzisiaj spróbuję Wam wszystko wyjaśnić. A więc od początku płyn G13 powstał z powodu ekologii. Tak, jak mamy interwały 3, 3, co 30 tysięcy olej, to nie ze względu tego, że Volkswagen chce, żeby nasze silniki się psuły, ale są narzucone na niego ekologiczne, jakby powiedzieć, rzeczy, więc oni po prostu muszą robić interwały co 30 tysięcy, bo im mniej razy wymienimy olej, tym mniej litrów będziemy mieć starego oleju do recyklacji, czy jakby powiedzieć Wam. Tak samo tutaj G13, płyn G13 powstał z powodu ekologii. Miał zastąpić G12. Zastąpiony. Słuchajcie, G12 został zastąpiony G13. Glikor został zastąpiony gliceryną. No i dlatego mamy silikat Jest zbiorniczek wyrównawczy. Jeżeli macie, pisze tam need silikat, to oznacza, że mamy tam woreczek z silikatem. Słuchajcie, w woreczku znajduje się krzemian. Wszystko to właśnie dla naszej kochanej ekologii. Był zamysł tego, że ten płyn już będzie dożywotni, czyli na całe życie auta miał być po prostu niewymienialny. Jeżeli czegoś nie wymieniamy, jest to ekologiczne, bo po prostu dłużej używamy. To był taki zamysł, no niestety życie pokazało jedno, że te woreczki po 5-7 latach lubią się rozrywać i wtedy jest problem. Zapychają nam cały układ. Jeżeli masz Euro 6, to wiesz, że masz intercooler wodny w dolocie. Także zapycha pierw, nie macie ciepła w środku. Następnie zapycha intercooler i tak po kolei idzie. No i teraz powiem może, co jest ważne, jak stosować i gdzie, co do czego, bo ja mam G13 i może powiem, co zrobię z tym i co Wam jakbym mógł zalecić. Zacznijmy od tego, że ludzie po prostu biorą, zacznijmy inaczej. Zacznijmy od tego, że są trzy rodzaje zbiorniczków wyrównawczych. Pierwszy, pozwólcie, że odczytam, ma oznaczenie 5Q012147G. Oznacza, że ten woreczek macie wsadzony i spokojnie możecie go wyjąć. Następny jest zbiorniczek z oznaczeniem 5Q012147T. Oznacza to, że silikat jest schowany, nie wydubiemy go ze środka, po prostu producent, podejrzewam, zastosował taki zbiorniczek właśnie, żebyśmy go nie wyciągali stamtąd, tak? No i ostatni jest zbiorniczek 5Q0121407M, w którym w ogóle nie ma silikatu. I teraz ważna rzecz. Ludzie biorą i wyrzucają ten woreczek i zostawiają płyn G13. Jeżeli to zrobicie, wasza, jakby powiedzieć, wasza osłona silnika przed korozją robi się mniejsza. Po prostu tam pisze, że need silikat. Need silikat oznacza potrzebuje silikatu. Jeżeli wy go wyjmiecie i zostawicie płyn G13, czy tak jak ja mam, bez silikatu G13, ochrona przed korozją jest dużo mniejsza, więc mam osobiście wyjście takie.
Można wymienić, można kupić, może Wam teraz wrzucę tutaj taki silikat z numerem. Można kupić normalnie ten silikat w Audi, w Volkswagenie i po prostu do tego płynu dorzucić. No ja nie chcę tego silikatu u mnie. Zamówiłem płyn G12 Evo teraz jest. Także wymienię na G12 Evo. I teraz bardzo taka dosyć ważna rzecz. Niby te płyny się nie mieszają. Czyli ja miałem wcześniej G12, zalałem G13. No u mnie nic się nie stało. Ale powinno się płukać cały system po wymianie z G12 na G13, z G13 na G12. Więc osobiście w swoim samochodzie zamierzam zrobić płukankę, słuchajcie, i wypłukać system wodą destylowaną. Może z Liqui Moly kupię też płukankę. Już zamówiłem płyn chłodzący G12 Evo. Jeżeli nie chcesz zmieniać płynów w swoim samochodzie, zalecam Ci wymianę co 3 lata silikatu, tego wkładu. Teraz tak, jeżeli masz zbiorniczek, gdzie możesz go wyciągnąć, po prostu wyciągasz, wyrzucasz i ważne, żeby włożyć nowy. Czyli można zakupić, znowu pokażę Wam tutaj zdjęcie i numer tego silikatu, wrzucacie po prostu do zbiorniczka i cieszycie się jazdą. I tak bym wymieniał, i tak bym wymieniał taki płyn co 5 lat. Nie słuchałbym, bo w skrzyni biegów też manualnej Volkswagen mówi, że oleju się nie wymienia. Ja zamierzam wymienić, już był w Audi raz olej robiony przez poprzedniego właściciela. Zamierzam to kontynuować, także też wymienię. Także jeżeli chcecie zostać przy G13 płynie chłodzącym, po prostu wyjmijcie ten silikat, kupcie nowy, wrzućcie, nie będzie problemu, tak? Teraz jeżeli masz zbiornik, gdzie on jest schowany, masz dwa warianty: albo kupić po prostu nowy zbiornik i wrzucić nic silikat i zostawić swój płyn G13, no albo po prostu wymienić i wypłukać cały system. To jest ważne, żeby go wypłukać. Jeżeli chodzi o to. No i teraz następna rzecz. Pilnujcie mechaników, którzy wymieniają Wam rozrząd. Ja znam osobiście dwa samochody, co ostatnio były w Polsce i założę się, że właściciele wymieniali rozrząd w Polsce, żeby były w Polsce. No nie tak, żeby były, tylko pojechały na wymianę rozrządu taniej, lepiej, nie wiem.
I założę się, że właściciele nie wiedzą, jaki płyn chłodzący mają. A teraz bardzo ważna informacja, bo jeżeli zalejemy mit silikat płynem G12, nie będzie dobrze. Woreczek zacznie się jakby rozkładać i jeszcze będzie gorzej, więc jeżeli macie płyn G12, nie może być silikat. Przypilnujcie to i przypilnujcie, żeby mechanik wam wymienił albo wypłukał i zmienił wam na G12 Evo, albo jeżeli już macie ten silikat, żeby zalał go dobrym płynem. Jeżeli nie jesteście pewni, zróbcie to co ja. Po prostu wymieńcie płyn. Ja to zamierzam zrobić, bo nie jestem pewien i nie chcę mieć silikatu u siebie w układzie chłodzenia. Wy w Euro 6, gdzie macie, wiecie, bardziej skomplikowaną układ chłodzenia, jak pompa wody z nakładką, czy dolot powietrza z intercoolerem. Tam będzie to się zapychać, jeżeli wlejecie G12 i będzie woreczek. No będzie źle, także no niestety trzeba by było to zrobić, tak? Następnie o mieszaniu już mówiłem, tak, że nie powinno się mieszać tych dwóch płynów. U mnie nic się nie stało, no ale jeżeli mówią, że nie powinno się, to nie powinno się i zrobić płukankę. Jeżeli chodzi o woreczki, to nie wyrzucamy, tak jak powiedziałem wcześniej, tylko je zamieniamy. One muszą tam być ze względu tego, że jak ich nie ma, jest mniejsza osłona przed korozją. Po prostu układ koroduje i też wam zapycha po prostu układ chodzący, tak. Także sami widzicie, ekologia nawet tutaj weszła. Nie wiem, czy jesteście świadomi, że Euro 7 wchodzi i hamulcówki dotknęła. Słuchajcie, ekologia dotknęła hamulcówki. Nowe klocki hamulcowe mają nie pylić. I tyle. Nowe klocki hamulcowe nie pylić, one będą oznaczone takimi listkami. Listki takie z drzewa. Ile zaznaczonych, tak bardzo są ekologiczne. I nowe pojazdy będą mieć już ekologiczne klocki hamulcowe. Nie będą pylić. No w sumie nie jest źle, bo będziemy mieć czyste nasze piękne alufelgi. No ale niby mają być jakby powiedzieć, trudniejsze, nie tyle co trudniejsze, co mechanik będzie musiał lepiej wszystko doczyścić, wyczyścić, bo mogą częściej piszczeć. Zeszłem z drogi, nie? O płynie chłodzącym mieliśmy rozmawiać. No co powiem wam, to chyba wszystko, nie? Zastanówcie się, co u was, jaki płyn macie, czy na pewno dobry płyn macie, bo tak jak mówię, nagrzewnica pierwsza siada. Jeżeli masz silnik z Euro, to chyba od 2012 wchodziły te silikaty. Jeżeli masz silikat, to musi być na zbiorniczku i pisać nic silikat. Jest to takie coś, taki woreczek. Spróbuję zdjęcie zrobić i wam pokazać. Chyba wyjaśniłem wam, nie? Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Jestem ciekawy, co wy postanowicie, czy wymienicie po prostu na G12 Evo, czy po prostu będziecie wymieniać ten silikat. I pamiętajmy, że w tej chwili trzeba pilnować, jaki płyn chłodzący pójdzie do was, bo tak jak mówię, jeżeli macie G13, musicie mieć ten silikat, bo mniejsza ochrona przed korozją jest. Jeżeli macie silikat, nie lejemy G12 ze względu tego, że dwa goście się nie lubią i woreczek ulega destrukcji, nie wiem, tam coś się dzieje i zawala nam cały układ. Także jeżeli wymieniłeś rozrząd, spytaj się swojego mechanika, co ci wlał. Niech podpowie szczerze, bo później będzie problem. Jest spory, spory problem z tym, słuchajcie, więc no co? Miłość, pasja, rodzina. Na razie.